Witamy, drużyna Wikingów Nidhogg, GOG, Bernulf. Zaprezentujemy teraz kilka takich podstawowych ćwiczeń, które można wykonywać sobie na treningu samodzielnie lub w dwójkach, żeby nauczyć się pewnych umiejętności walki, poćwiczyć celność, pewne sekwencje ciosów. Tak naprawdę w trenowaniu najważniejsze jest to, żeby było to systematyczne, powtarzalne i oczywiście cierpliwość trenującej osoby, która gwarantuje nam sukces. Tak? Te trzy elementy są gwarantem sukcesu. Zaczniemy może od tego, że przedstawimy Wam, czym możemy trenować. Tak? Wiadomo, że jeżeli ktoś zaczyna trening, nie od razu kupi sobie miecz. U nas rekruci zaczynają od walki kijem. Jest to zwykły kij leszczynowy, długości około 90 cm. To jest taki kij, który jest świeżo wycięty z lasu, wygląda w ten sposób. My sobie te kije przygotowujemy w odpowiedni sposób. Ten kij jest okorowany i oklejony taśmą, co zwiększa jego wytrzymałość i takim kijem można zacząć już trenować. My obecnie coraz, tak jak powiedziałem, zaczynają u nas rekruci, ale od pewnego czasu przeszliśmy na taki rodzaj broni treningowej. Są to ciężkie pałasze wyprodukowane przez Goną i one świetnie sprawdzają się dla trenujących osób i są o wiele tańsze niż miecz. Najważniejsze zasady BHP walki, o których należy pamiętać. Z racji tego, że jesteście początkującymi, którzy dopiero uczą się tej sztuki walki, warto pamiętać, że unikajcie ciosów na głowę. My podczas treningu będziemy Wam pokazywać sekwencję z zadawaniem ciosów na głowę, jednak jeżeli będziecie ćwiczyć w kręgach, jeżeli będziecie ćwiczyć różne sekwencje ciosów w parach, starajcie się unikać ciosów na głowę, ponieważ na początku może Wam to zaoszczędzić przykrych kontuzji. W walce nie stosujemy również sztychów, czyli takich pchnięć bronią na różne części ciała. Podczas walk, w których my bierzemy udział, też takich ciosów się nie zadaje, nie uczcie się ich, one są Wam zbędne. Nie stosujemy też ciosów na twarz, one są absolutnie zakazane, na szyję i unikamy uderzeń w miejsca, w strefy intymne. Czasami taki cios zdarzy się, ale starajmy się takich ciosów też unikać. Powiem też może, jaka jest strefa punktowania też. Myślę, że jeżeli jesteśmy Początkującymi osobami, które dopiero zaczynają przygodę z walką, najlepszą strefą trafienia dla Was, taką punktowaną, będą ciosy powyżej kolana, tak żeby ochronić ten najważniejszy, największy staw, żeby nie zrobić sobie krzywdy na początku przygody z walką. Powyżej łokcia, tak też, żeby ochronić sobie ten staw, kolejny staw. I tak jak powiedziałem, unikajcie, zakazane są ciosy na szyję i twarz. Ręce. Kolejna zasada BHP. Używając nawet kij, może być tak, że wasze palce uciekną. Dlatego my na treningach, nawet używając kij, używamy rękawic ochronnych. My używamy takich rękawic, tak? Są to rękawice uszyte z grubej skóry, one w 100% chronią ręce. Jeżeli na początku nie macie możliwości korzystania z takich rękawic, korzystajcie z jakichkolwiek rękawic sportowych, które w jakikolwiek sposób będą mogły zabezpieczyć choć trochę wasze palce. Bo jeżeli na początku przygody z walką doznacie kontuzji palców, to może się okazać, że na tym etapie wasza przygoda z walką już się zakończy. Także jeżeli chcecie naprawdę, żeby ta przygoda, którą zaczniecie być może po tym treningu przeprowadzonym razem z naszą drużyną, się zacznie, trwała jak najdłużej, dbajcie o swoje stawy, dbajcie o swoje ręce, nie stosujcie ciosów na szyję i twarz, bo to może się też skończyć przykrymi kontuzjami. I zawsze pamiętajcie, każdy trening zaczynamy od rozgrzewki.
Prezentujemy Pięć podstawowych ciosów, od których warto rozpocząć naukę walki. Pierwszy z ciosów to będzie uderzenie na głowę, tak jakbyśmy przeciwnika chcieli przeciąć na dwie równe połowy. Zastawa tego uderzenia wygląda w ten sposób. Ok, zaprezentuję teraz ten cios. Okay. Kolejne uderzenie to uderzenie na bark, tak jakbyśmy od prawego barku chcieli ciąć do lewego uda. Zastawa wygląda w ten sposób. I analogicznie cięcie z drugiej strony. Zaczynam od lewego barku, prowadzę cios do prawego uda. I zastawa wygląda w ten sposób. Kolejny cios to cios na udo. Wyprowadzam go z dołu i uderzam udo przeciwnika. Zastawa wygląda w ten sposób, tak? Zasłaniamy w ten sposób udo. I analogicznie uderzenie na drugą stronę. Wprowadzam cios na udo w ten sposób. Prezentuję teraz jeszcze raz te pięć podstawowych ciosów i zastawy do nich. Pierwszy cios, tak jakbyśmy chcieli przeciąć na pół. Drugi cios prowadzimy od prawego barku do lewego uda. Trzeci cios od lewego barku do prawego uda. Czwarty atakujemy od dołu na prawe udo. I piąty atakujemy od dołu na lewe udo. Pokażę te ciosy jeszcze raz szybciej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tą konfigurację można sobie właśnie w taki sposób ćwiczyć, powtarzać, tak żeby sobie ten ruch utrwalać. I pokażę teraz jeszcze zastawy do tych pięciu ciosów. Jeżeli jest zadawany cios z góry, zostawiamy go w ten sposób. Jeżeli jest zadawany cios na nasz lewy bark, zostawiamy go w ten sposób. Jeżeli na nasz prawy bark w ten sposób, lewą nogę w ten sposób, prawą nogę w ten sposób. I przypominam, że zawsze do ciosu wychodzimy, czyli jeżeli atakuje nas przeciwnik, to nie przyjmujemy statycznie ciosu, bo wtedy przyjmujemy całą siłę uderzenia na swoją broń i rękę, tylko delikatnie wychodzimy do tego ciosu, tak? Czyli w ten sposób zostawiamy te pięć ciosów.
Kolejne ćwiczenie to ćwiczenie atak zastawa. Atak wyprowadzamy na lewy bark przeciwnika i przeciwnik zastawia. To ćwiczenie najlepiej wykonywać w ruchu. My pokażemy najpierw to ćwiczenie statycznie, potem zaprezentujemy je razem z grupą w ruchu. Ważne jest to, żeby pamiętać o tym, że jeżeli wyprowadzamy atak, za atakiem idzie ruch nogą, czyli jeżeli atakujemy prawą ręką, jesteśmy praworęczni, to za atak wykonujemy prawą nogą ruch do przodu, jeżeli zastawiamy, to do przodu idzie lewa noga. My pokażemy to teraz statycznie. Pokażemy też kilka prostych sekwencji ciosów. Oczywiście te sekwencje to układ trzech ciosów, które chcemy Wam zaprezentować. Te sekwencje można rozbudowywać, te sekwencje można zmieniać, korzystając z tych pięciu podstawowych ciosów, które zobaczyliście na początku, tak? Głowa, prawy bark, lewy bark, prawa noga, lewa noga. My zaczniemy, pokażemy Wam tutaj taką sekwencję, gdzie będzie wyprowadzany atak na lewy bark, później prawą nogę i lewy korpus. Czyli zaczynam od uderzenia na prawy bark, sprowadzam broń do nogi i uderzam na korpus. Teraz pokażę to samo ćwiczenie trochę szybciej. Raz. Prawy bark, lewa noga, prawy bok. Bernulfa. Prawy bark, lewa noga, prawy bok. Następnym ćwiczeniem jest tak zwany motylek, tak to nazywamy. To jest sekwencja czterech zadawanych ciosów w kolejności. Zaczynamy od uderzenia w lewy bark przeciwnika i schodzimy do uda. Kolejny cios to uderzenie w prawy bark, później uderzenie w lewą nogę i uderzenie w prawą nogę. Zademonstrujemy, o co chodzi w tym ćwiczeniu najpierw statycznie, a potem to zaprezentujemy to ćwiczenie w ruchu. Uderzenie na lewy bark, na prawy bark, lewą nogę, na prawą.
Zadawanie ciosów można też sobie ćwiczyć w różnej konfiguracji. My to znów pokażemy najpierw statycznie, a później grupa pokaże to w ruchu. Ćwiczenie polega na tym, że jedna osoba, ta, która będzie szła do przodu w dwójce, będzie zadawać ciosy w dowolnej kolejności, a druga osoba będzie te ciosy przyjmować. W tym ćwiczeniu też chodzi o to, żeby te ciosy zadawać spokojnie, powoli, żeby ćwiczyć precyzję zadawania ciosów, ten, który zadaje ciosy, a druga osoba, która te ciosy przyjmuje, uczy się je zastawiać. Pokażemy to najpierw statycznie, a następnie w ruchu. Jak pewnie zauważyliście, powiedziałem na wstępie, że jedna osoba, ta, która idzie do przodu, zadaje te ciosy, ta, która cofa się, przyjmuje. My w związku z tym, że staliśmy tutaj, pewnie śmiesznie by wyglądało, gdyby tylko jedna osoba zadawała ciosy, a druga je przyjmowała, dlatego wykonaliśmy to ćwiczenie od razu, zadając ciosy na zmianę. Za chwilę, jak zaprezentujemy to Wam z całą grupą, będziecie mogli zobaczyć dokładnie, jak to ćwiczenie wygląda w ruchu. Przejdziemy teraz do ćwiczeń na refleks i szybkość. Pierwsze z nich można wykorzystać bez użycia broni. Polega ono na tym, że jak ćwiczymy w dwójce, to jedna osoba przy użyciu rąk stara się dłonią trafić, a druga osoba, używając rąk, zasłania się i zbija próbę uderzenia, tak, te ciosy. Na początku, jeżeli zaczynamy robić to ćwiczenie, dobrze jest się umówić, że jedna osoba atakuje, druga osoba broni, potem zmiana. A jak już nabierzemy pewnej wprawy, możemy to robić w takiej konfiguracji, że w dowolnej kolejności atakujemy, bronimy. Tak, zaczniemy w ten sposób najpierw, że ja będę atakował, Bernulf będzie bronił. Ok, teraz zmiana.
Ok. I teraz możemy to zrobić w dowolnej kolejności. Teraz będzie potrzebna już broń. Ćwiczenie polega na tym, że jedna z osób zadaje ciosy teraz takie ósemki od barku do uda w powietrzu, a zadaniem drugiej osoby jest unikać tych ciosów poprzez odchylanie ciała lub przykucnięcie, bo te ciosy od góry ku dołowi też czasami przeplatamy ciosem na wysokości klatki piersiowej. Ok, teraz zaprezentujemy Wam, na czym to polega. O! I byłoby po twarzy. Ćwiczenie na celność. W tym ćwiczeniu należy mieczem lub kijem lub pałaszem, zależy czym będziecie trenować, trafić w koniec kija. Jedna z osób trzyma wyciągnięty przed sobą kij, a zadanie drugiej osoby polega na tym, żeby trafić w końcówkę tego kija. I tu niezależnie, czy osoba trenująca trafi, czy nie, zmieniamy ustawienie tego kija. Te kije możemy ustawiać w różnej płaszczyźnie i w różnej wysokości. Okay, dzięki. Żeby utrudnić to ćwiczenie, możemy wykorzystać dwa kije i wtedy ustawiamy te kije. Możemy zacząć od ustawienia w tej samej płaszczyźnie albo w dwóch różnych płaszczyznach. O, dzięki. Jak widzicie, wcale nie jest to takie proste ćwiczenie, jakby się wydawało i jeżeli na początku będzie tak, że trudno Wam będzie trafić w koniec tego kija, nie przejmujcie się, powtarzajcie, powtarzajcie, powtarzajcie. Pamiętajcie, że trening czyni mistrza. Na koniec zaprezentujemy Wam dwa kręgi, kręg honoru i kręg zdrady. Często wykonujemy również na treningach. Myślę, że jeżeli Jest grupa kilku osób, które chcą trenować razem, też mogą takie ćwiczenie sobie wykonać. Pierwszy z kręgów, krąg zdrady, polega na tym, że stajecie w kręgu i na hasło do boju należy zaatakować wybranego przeciwnika. Nie ma tu znaczenia, czy dwie osoby zaatakują jedną osobę, czy zadacie cios komuś, kto stoi do was plecami czy bokiem. Tutaj najważniejsze jest wyeliminowanie jak największej liczby przeciwników. Wygrywa ten, który jako ostatni zostanie w kręgu i on jest zwycięzcą. Drugi krąg to krąg honoru. Tutaj znowu stajecie w kręgu z bronią i na hasło do boju rozpoczynacie walkę. Tym razem jednak każdy z uczestników wybiera sobie przeciwnika, z którym będzie toczył walkę i jeżeli walka toczy się pomiędzy dwoma walczącymi, to nikt nie ma prawa im przeszkodzić. Ten, który zada cios jako pierwszy, ten wygrywa. Wygrywający wybiera sobie następnego przeciwnika i toczy z nim walkę do trafienia. Krąg wygrywa ten, kto zostanie jako ostatni i który wyeliminuje jak najwięcej przeciwników, a sam nie otrzyma trafienia. W imieniu drużyny Wikingów Nidhogg z Braniewa dziękuję Wam za udział razem z nami we wspólnym treningu. Mamy nadzieję, że to pierwszy trening i początek Waszej przygody z walką. Jak zauważyliście, tak naprawdę niewiele potrzeba, żeby zacząć. Wystarczy zwykły kij, wystarczy zwykła broń treningowa i możecie zaczynać. Możecie zaczynać ćwicząc sami, możecie zaczynać ćwicząc w dwójkę, możecie zaczynać ćwicząc w grupie. Tak naprawdę nie ma znaczenia, jak zaczniecie. Ważne, żebyście zaczęli i trenowali systematycznie, wytrwale i cierpliwie.
Dzięki.